No kiedy on przyjdzie tu? Już dużo na niego czekam, no ja nie mogę. O, jesteś! Wreszcie, Zbychu. Otwieram. Siema. No siema, Zbychu. Jak tam u ciebie? No dobrze, i te sprawy. Dobra, może masz ochotę na grilla? Spoko. No to co ja mam ci zrobić? Burgera! Dobra. Poczekaj na chwilę, muszę gdzieś iść. Dobra. No kiedy on w końcu przyjdzie? Siema. To z tobą!